Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Dzisiaj jestem we Wrocławiu, Muzeum Poczty i Telekomunikacji Krasińskiego 1. Akurat jest wystawa Mikołaj Kopernik, astronom i ekonomista. Tutaj jest budynek taki Krasińskiego 1 z 1928 roku. Poczta Polska. Wchodzimy do środka. Co to za budynek? To się jeszcze okaże. Anno 1928 Anno Domini. Taki wielkie gmaszysko z tyłu. Tam jest Muzeum Narodowe. Pokazuję tym paluchem. O tak, tak, tak. Tu są estakady, o. A muzeum jest tu. No to idziemy. Jestem w środku. Zobaczcie na wystrój wnętrza. Z tej strony jest poczta, a na pierwszym piętrze jest muzeum. O, to idę na pierwsze piętro. O, pierwsze piętro. Tak wygląda wnętrze już budynku. Później powiem, o co tu się rozchodzi. Proszę. Pierwsze piętro Muzeum Poczty i Telekomunikacji. I albo schodkami, albo windą. Co wybieram? No dobra, schody. Pokażemy klatkę schodową. I Muzeum Poczty i Telekomunikacji. I wnętrze budki telefonicznej Sądu Rejonowego w Jeleniej Górze. Proszę bardzo. O tak wygląda telekomunikacja. To już jest przy wstępie. Proszę bardzo. Fajna buda, co? I tutaj mamy pieczątki różne. Proszę, poczta, telekomunikacja. Kopernik możemy sobie zrobić. O, już od razu. I na wstępie tak wygląda muzeum. Zaraz wejdę do środka i wchodzę do muzeum. Proszę bardzo. Pocztowe te mundury, sztandary, jak to dawniej było. I będą znaczki. Proszę bardzo. Skrzynie pocztowe, te obrazy. Jak to wszystko o poczcie i telekomunikacji. Wiadomo, coś ciekawego to wam opowiem zaraz, ale tak to tylko mówię ogólnie, jak wszedłem do sali. I taka ciekawostka, że w czasie powstań pocztyliony za pomocą trąbek sygnałowych dostarczali tam nie tylko broń, ale informacje o ruchu wojsk nieprzyjacielskich i zostało to zakazane, czyli pocztylioni, tak się nazywali, zostały zarekwirowane wszystkie trąbki przez wojska carskie. No, bo można było wykorzystywać jako właśnie alfabet Morsa. Tutaj mamy mapy Królestwa Polskiego, lupę, możemy zobaczyć gubernie, jakie były wtedy. Tego nie można tak szybko obejrzeć. Tu są pieczęcie urzędów pocztowych na ziemiach polskich. Proszę, jakie fantastyczne rzeczy. Ktoś, kto zbiera, to by był zadowolony. Naprawdę dużo tutaj jest różnych eksponatów. Dalej, tutaj w 1918 trzeba było scalić od zaborców wszystkie te urzędy pocztowe. Tak? No i to była jednak bardzo czasochłonna i praca. Trzeba było wprowadzić znaczki polskie jednakowe dla każdych trzech zaborów. I tutaj mamy pieczęcie Poczty Polskiej. Wszystko trzeba było ujednolicić. Wszystkie, o, tu wszystko jest napisane. Stacje pocztowe w budynkach opatrzonych szyldem. Wiadomo, że to jest państwowa instytucja. No i w ten sposób po odzyskaniu niepodległości było to trzeba zrobić. Sobie nawet nie zdajemy sprawy z tego. W latach 30. polskie budownictwo pocztowe się rozwijało. Proszę, państwowa praca była pewna. Telegraf tam jest. Tu się zapoznajemy właśnie z całą historią Poczty Polskiej. Poczta Polska. Państwowe przedsiębiorstwo utworzono w 1928 roku. Na rozporządzenie Ignacego Mościckiego. No i obserwujemy, jakie skrzynki były, odznaki listonosza. A tutaj jest mundur w latach 1970-1980, taki był. O, a tu do 2013 był taki mundur listonosza od 94. Ciekawe, bo człowiek się nigdy nie przygląda mundurom, a one po prostu ulegają zmianie. Tutaj mamy wagi listowe, na górze się kładło w placówkach, XIX-XX wiek. Tutaj paczki.
No i ciekawy telegraf za pomocą klawiszy telegraficzne. O proszę, jakie proste. Tu, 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 a tutaj wychodziło. Organy takie. A tu ciekawostka, szyld Urzędu Pocztowego Stalinogród od 1953 do 56 Katowic. Proszę bardzo. Jakby ktoś nie wiedział, że była komuna, wtedy taka pod ZSRR, to jest Stalinogród. No i kto nie był w muzeum, to pokazuję pierwszy spis Okręgu Dolnośląskiego. To na pewno w każdym był, z 46 roku. Zobaczcie, jaki cieniutki, ile było tych telefonów, nie wiem. No i ten ówczesny budynek naszego muzeum, 45 rok, nie został tak zniszczony. Proszę, tak wygląda. A pierwszy urząd we Wrocławiu był w 45 roku przy ulicy Jedności Narodowej 47. To było już 16 maja, proszę bardzo. I tutaj urząd pocztowy, czyli szybko. No idę do następnej sali. A tutaj w następnej sali mamy skrzynek, multum pocztowych, rady koguta. Gdzie by to było człowieka stać, żeby to w domu pomieścić? Proszę bardzo. Tu są ze zaborów na pewno. I proszę, oznaczenie urzędów pocztowych. Proszę, tu była poczta, taka poczta, taka poczta. I skrzynka na listy, które znacie. Skrzynki, nie wiem, no najbardziej aktualna to jest, no nie widzę. A tutaj jest wystawa czasowa, no na razie pokazuję skrzynki pocztowe. Poczta lotnicza i inne. I tutaj mam Mikołaj Kopernik, astronom, ekonomista, 550. rocznica, bardzo ciekawa wystawa. A dlaczego? No bo po prostu znamy te znaczki, te banknoty z życia. Tematyka astronomii w XIX wieku na brazylijskim znaczku była pierwsza. Pierwsze znaczki z wizerunkiem Kopernika były w 23 roku, honorowane przez Niemcy, Chiny, Związek Radziecki i Francji. No ale co tutaj jest? Mamy lupy. Zobaczcie, bardzo ciekawa wystawa. No.
Znaczki, o których na pewno wiemy. Kolekcjonerzy znają, a młodzi może nie. No, można powiedzieć, ja taki mam, ja taki mam. Kolekcjonerskie banknoty różnorakie. No bardzo to jest ciekawe. No i współczesne też są. Proszę bardzo. Taki był w 65 roku. Ja to pamiętam. To było kupa kasy. Taki to chyba znacie banknot. Ten z tyłu, proszę bardzo. A tu jest banknot kolekcjonerski 9 lutego 23 roku wydany. 100 tysięcy egzemplarzy, ale powiem szczerze, że trzeba się udać do Narodowego Banku Polskiego. Tu są różne projekty. No piękne, naprawdę grafiki. To ja tak mówię zdawkowo i tematyka kosmosu. Chyba jakaś chińska. Układ słoneczny. Warto zabrać tutaj dzieci i podejść. Pooglądać to wszystko. Te znaki, planety, też znaczki. Tym bardziej, że dostaniemy tutaj do wszystkiego, mamy lupy. Możemy stać i analizować to wszystko. Naprawdę ciekawa wystawa. I dalej zagłębiamy się w świat filatelistyki. Mamy wszystko tutaj opisane. Tu emisje techniki i ukazane. Proszę bardzo. Minerały, kryształy, próby, akcepty, projekty. Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych. Wszystko jest opisane. Który rok, projekt. Naprawdę bardzo dużo tego tutaj jest. Nic, tylko się zagłębiać. I telefony, proszę, tu już współcześniejsze 79. Na takich to jeszcze pamiętamy. Nie wiem, czy to młodsi pamiętają, że są kiedyś takie były, 75 rok, takie telefony były. No to już najbardziej współczesne, ale cofnę się do wcześniejszych. 38 rok, 69. No niestety kiedyś były takie telefony, z których się dzwoniło. No nie wiem, czy ktoś będzie pamiętał. To albo budkę telefoniczną. O, takie na karty. No, nie wiem, dlatego pokazuję. I automat telefoniczny jeszcze. Jeden, zobaczcie, wybór języka, numer alarmowy.
Karta. A teraz coś współcześniejszego po tamtych. Proszę bardzo, komórkowce takie były duże. To są później Siemensy, proszę bardzo, rok produkcji 98. Zjeżdżamy niżej, 2005, 99. To już wasze współczesne czasy. I jeszcze bardziej współczesne, no to już może pokażę z kieszeni, co nie, żeby dojść. I cofniemy się do łącznicy, która była, czyli ktoś dzwonił do banku, załóżmy do banku, pani odbierała, wpinała coś takiego i pstryk i łączyła. Łącznica telefoniczna. To były tak zwane telefonistki. Nie wiem, czy wiecie. A następna sala to trochę historii bardzo fajnej, bo są tranzystory pierwsze, chyba Koliber, Eltra, Selena, ale to radio to znam. To się nazywa Pionier, zobaczcie, 49 rok, na tym się słuchało Wolnej Europy dobrze. Na tym też, o. I to są właśnie te radia Figaro, Promyk, wszystko Diora, Kasprzak. To bardzo popularne radio było kiedyś, Bolero Kasprzaka z 68 roku. No to ja mówię, które były bardziej popularne, to też wujek miał chyba. Ster. No i telewizory. Belweder. No to jest klasyka, 58 rok. To są klasyczne telewizory, kiedyś były. Tu jest o telewizji. Nie będę już czytał, tylko pokazuję, bo jestem sam zachwycony. Elektronika ZSRR. No, słabo działały, ale były. To warszawskie zakłady tele. I tutaj Wawel. No i oczywiście mamy gramofony. Proszę. Gramofony. Nie ma tych naszych takich kultowych. Nie widzę ich. Może bym dał Artura, ale no nie wiem, co zrobić. To chyba przyniosę tutaj. Jak powstała telewizja, to trzeba było osobny odcinek nakręcić. Ja jestem w muzeum o telewizji, opowiedzieć o tym. To są wszystko lampowe, chciałem powiedzieć. Tutaj są układy scalone. O, to już wymaga odrębnych po prostu.
Odrębnego odcinka, jak to jest, się to wszystko rozwijało. Ja to tylko tak podaję ogólnie. Trzeba było zrobić początki polskiej radiofonii i tak dalej, i tak dalej. No to jest Muzeum Poczty i Telekomunikacji. Można tylko powiedzieć, że Polacy też zaczynali swoje własne badania nad telewizją przeprowadzali. I na zakończenie kupiłem katalog zbiorów tom 1, tom 2 i robię pieczątki na każdym. Proszę, żeby był kolekcjonerski już katalog. Tak wygląda moja kolekcja pieczątek. Proszę bardzo. Do każdej wystawy jest robiona osobna pieczątka. Także zapraszam, to są kolekcjonerskie już po prostu stemple.
On jest obmalowany, ale to jest oryginał.
Dyliżans pocztowy oryginał.
Z 1873 bodajże roku, jeszcze sprawdzę dokładnie.
Się nie dziwię, że oni słup drogowy, proszę, ale komodę.
Jest ogólnie druga połowa XIX wieku, ale to jest oryginał.
Oryginał.
Tutaj też ten zapach drewna wędzonego, on też jest nieprzypadkowy, bo to te tutaj wcześniej, ale dyliżanse pasażerskie to tak, XIX wiek.
I polski pocztowy furion 1925 rok. Tutaj samą pocztę tylko przewożono, proszę, tak wygląda.